Dobra. Mam beczkę pełną wody. No i bym tu kurczę chciał trochę jeszcze polać i zagęścić, nie? Ale coś tu kurna oporniej to idzie, bo ta zagęszczarka pierdzielona stanęła. Z beczką z Wiktorem walczyliśmy, bo nie wiem, co tam kamień jakiś wpadł. Włączyłem wałek, Zetora zadusiło. Zdech, normalnie zgasł, nie? Zaskropotało coś w skrzyni, no ale wałek chodzi. No więc mamy teraz. <laughs> Ta beczka wszędzie przecieków dostała, ale już jest kupiona następna. Że tak powiem, także to nie jest problem. To problemem jest kurna to, żeby teraz to dogęścić tamten pasek z tamtej strony i żeby to zlać, bo w piątek mam pomiary tą płytą dynamiczną. Przyjeżdża tutaj, będzie Łukasz i byśmy zrobili pomiary tą płytą. No i
Witam wszystkich wiksiarzy!
Zelma na YouTubie!
Dawaj suba, witaj w klubie!
No, dobra. Który dzisiaj to jest, żeby wam... 18 czerwca. <laughs> Tylko nie wiem, czy w marcu wszystkie... Nie, no w maju chyba jakieś filmy dodawałem. Bierzemy, odpinamy New Hollanda, weźmiemy talerzówkę, żeby trochę podrównać tam na tej budowli naszej. No i zobaczymy, czy to się zagęści. No bo co tu dużo mówić, no. Liczyliśmy na ten żwir i ten żwir jest. Z tym, że myśleliśmy... Znaczy powiem tak. <laughs> Wczoraj ze znajomym rozmawiają. Mówi, ty kurna, zamiast tam ten kurnik budować, to ty kurna żwirownię otwieraj. Powiem wam szczerze, że tak się człowiek kurna tego nie spodziewał. Że tam jest naprawdę taki kurna całkiem niegłupi żwir. On jest trochę też pomieszany i myślałem szczerze mówiąc, że ten żwir będzie no taki pospółkowy bardziej, taki wiesz, taki lepszy do zagęszczenia. A tamta górka teraz, co tam wczoraj jeszcze z Marcinem zbieraliśmy, no to kurna z kamieniem gruby, gruby żwiruch, nie? No a teraz mamy na dole kamień narzucony. No i po prostu wiecie, tego kamienia, tego żwiru, jak on jest taki On jest niby taki ostry, no jest tam wiadomo jeszcze trochę pomieszany od góry, także no nie wiemy, czy to się w ogóle zagęści. No i tak. Widzisz, to tak jest, kurczę. Całe życie człowiek się uczy, no. Tylko mnie to teraz interesuje właśnie, czy to się zagęści, czy to się nie zagęści. Ja mówię, tego pole jako lokalizacja tego wszystkiego, odrębna działka, wiecie, bo to jak kredytowe tematy też wchodzą, ja tam tego nie ukrywam i nie mam w ogóle tam, czemu miałbym, wiesz, to porozdzielaliśmy to odpowiednio, no żeby ja jestem jakby odrębną działalnością, a gospodarstwo, no, że tak powiem, jest zabezpieczone, nie? Jest zupełnie tam... Ta sama dokumentacja to trwała pewno... Ojeja. Pół roku, z pół roku dokumentacja, mówię teraz, do podziałów do tego wszystkiego, nie? Żeby, mówię, żeby to ludzko, że generalnie na Polbruku się kończy jedna działalność, a druga się zaczynać, no będzie tutaj, no. Właśnie, no i to też pasowało, no i to też pasowało, bo tam jeszcze tematy trochę, można powiedzieć, rodzinne, tak stare, że tak powiem, zapisy powychodziły. No bo co tam dużo mówić, dziadki też by, babcia tak, dziadki by chcieli być pozabezpieczani, no bo to nie są, kurczę, ten, proste, że tak powiem, rzeczy. No a tutaj jest te pole, no takie, którego mówiąc krótko nie żal, no jakby nawet coś tam się, <laughs> że tak powiem, stało, no bo ja zawsze wychodzę z założenia takiego, że no trzeba gdzieś tam, no każdy scenariusz brać pod uwagę w życiu, bo no bo życie to potrafi też i wpłatać figle, nie? Dobra, ciekaw jestem, co my tutaj wymyślimy z tym. Czy to w ogóle ma... Marcin za chwilę przyjedzie. Czy to w ogóle ma prawo bytu, bo jeszcze budowli to nie talerzowałem, <laughs> ale będę.
O, tu jest purchel. Fakt, że tutaj nie wychodzi ściana. Zobaczcie, jaki to jest właśnie, o, to się nie zagęści chyba. Tu by trzeba było to wymienić. Nie chciałem brać grubera. Nie chciałem brać grubera, bo wyciągał kamienie, nie? Ale nieprzyjemny dźwięk tak z samego rana.
No, talerzówka to jeszcze, kurczę, na razie jeszcze chyba pochodzi. Jeżeli chodzi o te talerze, ale tam w przeciągu, myślę, 2 lat będzie trzeba już myśleć o zmianie. No i tutaj teraz zobaczymy, gdzie ten poziom jest posadzki tutaj. Także ta góra jeszcze do zebrania cała, tył do dosypania. No i zobaczymy, jak tutaj ten sprzęt będzie nam chodził. Sam jestem ciekaw, czy to nie jest za suche, nie? Bo trochę tak deszcze zapowiadali, że oni tak robili. Tu kawałek. Gacek. Słuchaj, to tak dotąd, nie? A, on tu ma dekompresator jeszcze, ty. No dobrze, też jak ma, no to niech ma. Tylko że nie jest problem z silnikiem, tylko z tym, że ona nie chce ruszać. I Jankowi też już nie chciała chodzić, jak robił. Też opornie to szło. Raz jechała, raz nie jechała. Zobaczymy, czy to ruszymy. Jak nie, to jeszcze wyciągniemy ją na prosto. Może jak ona się podniesie, to wtedy może ruszy. No nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale no tak trochę nie bardzo, no bo dzień jest ustawiony, sprzęt przygotowany, kurde. Jeszcze mieliśmy dowieść trochę ziemi tutaj. A tu, kurde, jest no trochę nędza, nie? Nie wiem, jak ja się tam porozliczam z nimi, myślę, że będzie ok. Ale no...
Nie takie były plany. Będziemy musieli je tam zmienić może trochę, no ale mówię tak trochę nie ten. Tego to mi też nie powiedzieli, do czego to w ogóle jest. No, może to to pierdzieli. Ja nie wiem, do czego to jest w ogóle. Zobaczymy. A kurna!
I'm sorry.
Zepsuła się! No pewnie. Dobra, nadzieja. Dobra, to ja to dokończę. Ja chowam gratę na podwórko i zobaczymy, jak ta płyta dynamiczna, mówię, będzie. Nie ma co się zastanawiać tu. I będzie wtedy decyzja, czy właśnie dobrze robimy, czy nie. Dobra, siemanko, słuchajcie, jesteśmy po tych pomiarach tą płytą dynamiczną. Zapomniałem po prostu kamerę, zostawiłem w takim miejscu, że nie mogłem jej znaleźć. Jesteśmy po tych pomiarach. Teraz tak dla zwykłego gruntu, z tego co tam się dowiedziałem ja, no bo nie wziąłem tej kamery na te pomiary, ale wrzucę wam jakby no urywek, czy tam wrzutkę z tego, jak to wygląda. No, zwykły grunt, jeżeli tak wykopiemy i nie zagęścimy, to będzie miał 0,94. My mamy w najgorszych miejscach, czyli tak jak zbierzemy skrywę, tak? I że tak powiem na takim gruncie budujemy. To mamy 0,97, w tych lepszych miejscach w okolicach 0,98, a jedno miejsce nawet 0,99. Czyli tak niejako 97 do 99% zagęszczenia.
A 94% zagęszczenia jest, że tak powiem, na gruncie takim powiedzmy macierzystym. Także jesteśmy powyżej jakby gruntu macierzystego, nawet w miejscu, w którym bym się tego nie spodziewał. Gdzie nie wiem, czy jeszcze nawet cementu nie domieszam, tak żeby to po mojemu było. Więc jest bardzo dobrze. Więc jest bardzo dobrze. I tym jakby tematem kończymy. Ja potem teraz ciągnik jest już w naprawie. Już są graty, część gratów jest dostarczone w sensie olejowych. Skrzynia jest do rozebrania. <clears throat> Prawdopodobnie poszło górne łożysko w tej skrzyni. To jest mankament tych skrzyń i te rzeczy się zdarzają, ale dopiero po rozebraniu będzie wiadomo, czy to jest to górne łożysko. Także ogólnie jest ok. Za ten film dzięki, widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się.